Dobrze, że jesteście.
Co się stało?
Mój mąż zaczął się dusić i nagle tak zacisnął szczękę, że aż mu twarz wykrzywiło. No to było straszne.
Gdzie teraz jest?
W salonie, szybko. Mateusz, pogotowie przyjechało.
Mówiłem żonie, że nic mi nie jest, już mi jest lepiej.
Przestań się wygłupiać, przecież to może być zawał.
Już nieraz tak bywało i zawsze mi przechodziło.
Panie Mateuszu, ale skoro już tu jesteśmy, no to niech pan da się osłuchać.
No zrób to dla mnie, ty uparty ośle.
Proszę się podnieść.
O.
Mhm. I powiedzieć, co się stało.
Mam problemy w firmie i nie mogę spać. To wszystko.
A dzisiaj co się wydarzyło?
No też nie mogłem spać. Nad ranem to ledwo łapałem powietrze. Coś mnie w klatce tak zakuło. No, właściwie to nie zakuło, tylko tak jakby ktoś mnie usiadł na niej.
Proszę nic nie mówić. Wdech. Wydech. Akcja serca znacznie przyspieszona.
To z miłości do żony.
Jezu, no przestań się wygłupiać, to jest poważna sprawa.
Proszę powiedzieć, czy leczy się pan na chorobę przewlekłą?
Nie, mąż nigdy się na nic nie leczył i nie miał problemów z sercem.
Aha. Parametry?
Ciśnienie podwyższone 160 na 90.
Mhm.
Saturacja 99, jak to serce stuwa.
Saturacja ile?
99.
Na pewno?
No.
To źle, panie doktorze?
No, dosyć nietypowe. Przy dusznościach saturacja mocno spada, ale i tak musimy pana zabrać do szpitala.
No i tam fanaberie, no. No dobra, okej, no, ale muszę skorzystać z toalety.
Sam pan nie może iść do łazienki.
Wie pan, krępujące, no. Mi nic nie jest, ja się dobrze czuję, no.
No, umówmy się tak, drzwi zostają otwarte, okej?
No dobra.
Dziękuję, że przemówiliście mu państwo do rozsądku. Mój mąż naprawdę ostatnio się dziwnie zachowuje.
To znaczy?
No ma problemy w firmie. Dowiedział się, że ktoś mu wyprowadza pieniądze. I teraz próbuje dorwać złodzieja.
Bardzo mi przykro.
No, a najgorsze, że to firma rodzinna. Nasz syn i mój brat też w niej pracują. No jak firma się rozpadnie, to i rodzina nasza też.
Sprawdzę, co u męża.
Dobrze.
Panie Mateuszu, musimy już jechać.
Mateusz, nie wygłupiaj się, otwórz te drzwi.
Słyszy mnie pan?
Boże, a może on zemdlał.
Wchodzę. Artur! Tlen! Halo, słyszy mnie pan? Marta, 30 mg hydroksyzyny. Daj duży przepływ, proszę.
Zabierzecie go do szpitala?
Oddychamy głęboko. Tak, zabierzemy go do szpitala, ale najpierw musimy go ustabilizować. I oddychamy. Oddychamy głęboko. Wdech i wydech. Wdech, wydech.